Cyprysy, cyprysiki, żywotniki czy jałowce coraz częściej goszczą w naszych domach jako miniaturowe choinki. Ale nie musimy ich kupować każdego roku. Możemy je przetrzymać do kolejnych świąt. Przykładem tego są te rośliny. Są ze mną od poprzedniej gwiazdki. Jak to zrobić i jakie dekoracje możemy z nich przygotować? O tym już za chwilę zapraszam. Mini choinka z cyprysika, cyprysa, żywotnika, w tym popularnej tui, czy jałowca o kolumnowym pokroju to wspaniałe dopełnienie dekoracji domu na Boże Narodzenie, która wnosi wyjątkowy świąteczny klimat. Jeżeli raz zdecydujemy się zakupić w sklepie taką roślinę, możemy jej urokiem cieszyć się wiele lat. Ja w swojej kolekcji mam iglaki, które są ze mną już 2, 3, a nawet 4 lata. Dzięki temu kolekcja ta się rozrasta, uzupełniana nowymi okazami i każdego roku świątecznych kompozycji z mini choinkami mam coraz więcej. A przetrzymać je do kolejnego roku to nic trudnego. Wiosną wystarczy wystawić je na zewnątrz, do ogrodu lub na balkon. Generalnie są to rośliny mrozoodporne. Jałowce i cyprysiki zniosą spadki temperatury do minus 20 stopni Celsjusza, a niektóre odmiany nawet większe. Cyprysy są nieco bardziej wrażliwe, ale też przetrwają mrozy do minus 15, minus 10 stopni Celsjusza. Wiosną możemy je przesadzić do większej doniczki, wtedy będą miały większe przyrosty. Możemy je też zostawić w mniejszych pojemnikach, wtedy będą wolniej rosły. Ważne, żeby ich nie przesuszyć, dbać o ich regularne podlewanie przez cały okres wegetacji. I ważny jest też moment wystawienia ich na dwór. Jeżeli w czasie świąt spędziły w naszym domu dłuższy czas, powyżej 2 tygodni, to z pewnością poczuły już wiosnę i wybudziły się z zimowego snu, jeżeli w nim były. W takim wypadku nie należy ich wystawiać na zewnątrz zaraz po Bożym Narodzeniu w styczniu w środku zimy. W związku z tym, że rośliny te poczuły już poniekąd wiosnę w naszych ciepłych domach, trzeba poczekać z ich wystawieniem do wiosny. Wtedy będą nam towarzyszyć przez wiele lat. To na przykład zeszłoroczna kompozycja jasnozielonych cyprysów z bluszczem w niewielkiej donicy w kształcie misy. Żeby nadać tej kompozycji bardziej dekoracyjnego bożonarodzeniowego klimatu, dołożę skimię. Można ją dosadzić, jeżeli jest miejsce między korzeniami. Akurat w moim nasadzeniu tego miejsca nie ma, a nie chcę jeszcze przesadzać całości do większego pojemnika. Nie chcę też uszkodzić korzeni cyprysów i bluszczu. Zatem skimię na czas świąt jedynie dostawię w donicy produkcyjnej do pozostałych roślin i zamaskuję długimi pędami bluszczu. Wszystkie te rośliny planuję przetrzymać jeszcze co najmniej do kolejnego roku, a może nawet dłużej, dlatego przesadzanie będzie czekać je wiosną, przed wystawieniem do ogrodu.
Świątecznym akcentem w tej kompozycji będzie jeszcze wełniany krasnal w kolorze kwiatostanów skimii. Jako dopełnienie bożonarodzeniowych roślinnych dekoracji zawsze dobrze sprawdzają się też szyszki. Mogą to być na przykład delikatne, niewielkie szyszki na bezigłowych pędach modrzewia lub większe podłużne szyszki świerka. U mnie będą to jedne i drugie. Skimia na razie jest w pąkach, niebawem, wczesną wiosną, rozkwitną one w jasnoróżowym kolorze. To jedna z pierwszych wiosennych, miododajnych roślin, które dają pożywienie pszczołom. Ale niestety są one dość wrażliwe na silniejsze chłody. W zeszłym roku w niewielkiej skrzynce balkonowej posadziłam też 3 malutkie sadzonki żywotników, również z bluszczem. W tym roku, podobnie jak w przypadku poprzedniej kompozycji, nie będę ich przed świętami przesadzać ani rozsadzać, zrobię to dopiero wiosną, lecz dołożę jedynie bożonarodzeniowe akcenty. A będą to szyszki, w tym dwie duże szyszki sosny czarnej, malutka biała choinka na patyku i drewniany bałwanek. Całość może być wystawiona na balkon lub na zewnętrzny parapet, jeżeli rośliny są zahartowane. Może też być ozdobą wnętrza domu. Jeżeli mamy pojedynczy egzemplarz niewielkiego iglaka, możemy go włożyć do ozdobnej osłonki i dopełnić oraz uzupełnić wybranymi iglastymi gałązkami, szyszkami, drewnianymi ozdobami lub tym, co akurat mamy pod ręką i co nam się podoba. W sklepach ogrodniczych i kwiaciarniach o tej porze można nabyć też mnóstwo typowo świątecznych ozdobnych doniczek i osłonek, w których również możemy umieścić nasze mini choinki. Ziemię można wtedy przykryć nie tylko gałązkami, ale również rafią lub sizalem, czyli włóknem agawy. W bożonarodzeniowych kompozycjach dobrze sprawdzają się także piórka, zwłaszcza białe, jak u anioła. Cyprysiki są bardzo wdzięczne w tworzeniu przeróżnych dekoracji i można z nimi naprawdę popuścić wodze fantazji, wykorzystując to, co akurat mamy w domu. To przykład. W niewielkiej okrągłej donicy umieszczę cyprysika Snow White, czyli biały śnieg, którego nazwa nawiązuje do jasnych przyrostów na szczycie i które wyglądają trochę jak ośnieżone. Nie będę go na razie przesadzać, bo może potem przesadzę go do ogrodowej donicy, ale pozostałe miejsce w doniczce wypełnię ziemią, żeby bez problemu można było układać kolejne dekoracje. W pierwszej kolejności będzie to ozdobny mech. Następnie do cyprysika dołączy biały ptaszek na gałązce, szyszka i ozdobna kula, która jest na baterię podświetlana od środka, dzięki czemu stroik ten będzie ozdobą również wtedy, gdy się ściemni. Do tego dołożę jeszcze nieco więcej szyszek i figurkę grzybka, bo całość skojarzyła mi się nieco z lasem. Własnoręczne przygotowywanie roślinnych dekoracji to zabawa. Nie bójmy się eksperymentować. Mając nieco większe cyprysowe drzewko, możemy je udekorować lampkami, na przykład na baterię. Mój już trzyletni cyprys w żółto-złotej odmianie Goldcrest Wilma o pięknym cytrusowym zapachu po raz kolejny stanie się miniaturową choinką.
podświetlaną w tym roku nie tylko lampkami, ale jeszcze udekorowaną czerwonymi piórkami. Pamiętajmy bowiem, że jeżeli chcemy powiesić coś na tak delikatnej i niewielkiej roślinie, jednocześnie jej nie deformując, to muszą to być ozdoby lekkie. Inaczej gałązki będą się odginać i mogą już nie powrócić do swojego pierwotnego kształtu. Wiecznie zielone cyprysy, cyprysiki, żywotniki i jałowce są wspaniałym pomysłem na roślinną bożonarodzeniową dekorację. Zwłaszcza w małych pomieszczeniach sprawdzą się doskonale, jako miniaturowe, ale niezwykle urokliwe choineczki.
I to wszystko na dziś. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów na kanale Ogród na co dzień.